I tydzień czytania rusza.
Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
Mama pokazała synkowi na zegarze, jak wskazówki będą ułożone o 6:00. I Franklinie, dodała, nie chodź sam do lasu. Żółwik pobiegł ścieżką przez mostek i przez jagodowy zagajnik. U misia zebrali się lis, gąska i wydra. Już jestem, wysapał Franklin. W co się bawimy? W chowanego, zawołali koledzy. I ty szukasz. Franklin zaczął liczyć. To była jego ulubiona zabawa. Żółwik wiedział, że chociaż nie jest szybki, nadrabiał to sprytem.
Spójrzcie na obrazki. W jednej chwili zmienili się w superdetektywów. Każdy stał się inną wyjątkową postacią o niezwykłych właściwościach. Miś był odtąd megamisiem. Gąska galaktyczną podróżniczką z kosmiczną różdżką. Ślimak zaś groźną ognistą kulą. Bóbr zmienia przebrania nie do rozpoznania. Lisie gadżety zrobią z was kotlety. Wróg w mig zmyka na widok klaunokrólika. Super żółw nadlatuje. Uciekajcie zbóje!
Tak, bioderka chodzą, tak, tak. Tu macie bioderka, tak? To chodzą na boki, na boki, jakbyśmy tańczyli, tak? Patrz, super. A teraz ho, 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 ho. Skaczemy, nie stoimy. No nie co robi Franklin teraz? Ja nic nie mówię, a wy zgadujecie.
Pływa.
Kategoria zwierzę. O kurczę.
Słoń.
Żółw.
Podaję się.
Nie, pokaż jeszcze.
Mrówkojad.
Jeszcze raz.
Mrówkojad.
Franklin boi się burzy. Franklin jest już dużym chłopcem. Chodzi przecież do szkoły i wcale nie boi się ciemności. Franklin potrafił po kolei wymienić wszystkie miesiące i pory roku. Umiał odczytać temperaturę na termometrze i codziennie sprawdzał, co pokazuje barometr. Właśnie barometr był dla małego żółwia bardzo ważny, ponieważ zwiastował zmiany pogody, a Franklinowi bardzo zależało na ładnej pogodzie. Dlaczego? Dlatego, że Franklin bał się burzy.
Właśnie, przytaknęła pani Sowa. Zaprosiliśmy na naszą małą wycieczkę specjalnego gościa. Eksperta od nocnego życia lasu. Super! Ucieszył się Franklin. Ciekawe, kto to jest? Zastanawiał się na głos lis. Dowiecie się w swoim czasie, powiedziała nauczycielka. Nie zapominajcie zabrać notatników. Postaramy się na bieżąco rysować wszystkie wasze spostrzeżenia. Mam nadzieję, że zobaczymy mnóstwo świetlików, odezwał się żółwik do misia i razem przybili.
Dziewczyny robią 5 przysiadów,
Raz,
a chłopcy 5 pajacków.
3, 4, 5, 3, 4, 5, 5.
2, 3. Mało, że wysportowani, to jeszcze liczyć potrafią. Brawo!
Pisze. Przekłada. Przekłada. Czyta.
Czyta! Brawo! Pszczółki ruszają się. To raz, dwa, trzy, Franklin patrzy!
Się żadna nie ruszyła.
Nam się rusza.
Kinga, klęknij, bo cię nie widzę.